Cześć, dzisiaj zapraszam na spacer po wyspie Penang, a dokładnie po największym mieście tej wyspy, czyli Georgetown. Wyspa Penang leży w Malezji, w jej północno-zachodniej części, w sumie niedaleko Tajlandii. Pierwszy raz na wyspę trafiłem jakieś 7-8 lat temu. Zostałem tutaj wysłany na dwumiesięczną delegację. Następnie rok później zostałem wysłany po raz kolejny, znowu na 2 miesiące. Poznałem trochę ludzi, poznałem fajne miejsca i później no jakieś 3-3,5 roku temu, przebywając w Azji, kiedy już postanowiłem, że będę szukał pracy właśnie w Azji, zdecydowałem się przyjechać właśnie do Penangu i <laughs> założyć tutaj taką bazę. Mieszkałem tutaj znowu chyba ponad 2 miesiące, aplikując w różne miejsca właśnie w Azji. Tak więc mogę powiedzieć, że znam to miejsce dosyć dobrze. Dzisiaj trochę właśnie o nim opowiem. Tu widzicie jedną z bocznych uliczek, gdzie robią najbardziej znany deser na wyspie, czyli chendol. Ale zobaczcie tutaj bardzo dużo różnych stoisk z jedzeniem, bo wyspa ta jest słynna z jedzenia. Nie każdy może o tym wie, zwłaszcza turyści tam z Europy, może nie wszyscy wiedzą, ale jedzenie to jest cel <laughs> większości chyba wycieczek na tą wyspę, zwłaszcza ludzi z Malezji, czy tam z okolic, czy z Chin, bo no, jedzenie jest dosyć wyjątkowe. Jest to mieszanka różnych kuchni, ponieważ sama wyspa Penang, jak w sumie cała Malezja, to jest mieszanka różnych kultur. Mam wrażenie, że w Penangu to jeszcze bardziej jest takie widoczne, bo jak większość Malezji jest muzułmańska i większością ludności są Malajowie, tak w Penangu jest troszeczkę inaczej, bo jakoś większość są to Chińczycy, czy ludność pochodzenia chińskiego, oczywiście są to Malezyjczycy, w sensie obywatele Malezji, ale pochodzenia chińskiego. Chyba jest około, tak się strzelam, około 70-75%. Następnie są właśnie Malajowie, a na końcu są Hindusi, czy właściwie znowu Indyjczycy, bo nie wszyscy tutaj są wyznania hinduskiego, niektórzy są muzułmanami.
Sama wyspa, a zwłaszcza to największe miasto, czyli Georgetown, bardzo ciekawa moim zdaniem. Bardzo ciekawa architektura, kolonialna. To była kiedyś kolonia brytyjska, podobnie jak Malaka i Singapur, więc jest bardzo charakterystyczna taka architektura. Z jednej strony właśnie taka kolonialna, ale z drugiej strony to jest taka typowo też chińska w pewnym sensie. Znaczy, ja bym powiedział lokalna już, bo to są takie charakterystyczne domki, tak zwane shop houses, piętrowe, właśnie takie domki. Na dole jest taka duża przestrzeń, gdzie zazwyczaj tam prowadziło się jakiś biznes, a u góry po prostu była część mieszkalna, gdzie mieszkała jakaś tam rodzina. Obecnie wszystko to jest objęte programem Światowego Dziedzictwa UNESCO, co przekłada się na to, że wszystko tutaj no, wygląda tak, jak powiedzmy wyglądało te 10 czy nawet set lat temu. I nawet ciężko tu jest cokolwiek zmienić w tych mieszkaniach. Miałem znajomego, który miał to jakieś mieszkanie w centrum i mówił, że no ciężko, jakieś wszystkie remonty trzeba konsultować z jakimiś ludźmi, cokolwiek ciężko zrobić, w końcu pozbyć tego mieszkania. Tu widzicie meczet, tak jak mówiłem, no muzułmanów jednak jest sporo, bądź co bądź. Meczet w centrum chyba największy, może nie największy na wyspie, bo tam jest jeszcze kilka takich dosyć sporych, ale taki dosyć popularny. Oczywiście 5 razy dziennie są nawoływania do modlitwy z tych wież. Niedaleko jest taka ciekawa knajpa, którą otwierają codziennie o 22. No, tam się ustawia już kolejka powiedzmy pół godziny wcześniej w oczekiwaniu na to jedzenie. Całkiem ciekawe, takie właśnie indyjsko-muzułmańskie, ryż z jakimiś tam różnymi mięsami i warzywami. Nasi kandar, polecam. Teraz powoli idziemy w kierunku dzielnicy Little India. No, jest to dzielnica zamieszkała przez ludzi pochodzenia właśnie indyjskiego. Bardzo kolorowa, tam się coś, zawsze jakaś tam muzyka leci, jest masa jakichś stoisk z jedzeniem, właśnie takim typowo hinduskim, zresztą zaraz zobaczycie. Są jakieś sklepy sprzedające jakieś ubrania, muzykę. No bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Sama dzielnica nie jest duża, ale warto tu przyjść, zobaczyć. Sporo jest restauracji. No tak jak mówię, no w całym Penangu jest masa dobrego jedzenia z różnych kuchni, z chińskiej, z malajskiej, z hinduskiej, do wyboru, do koloru. A co ciekawe, to też są właśnie one są wymieszane.
te kuchnie i to sprawia, że właśnie Penang jest taki jedyny w swoim rodzaju. Ta kuchnia tutaj lokalna jest naprawdę wyjątkowa. Co mógłbym powiedzieć, jeśli ktoś z Was kiedykolwiek by tutaj przyjeżdżał, no nie oszczędzajcie za bardzo, bo faktycznie można zjeść bardzo, bardzo tanio, ale warto wydać te parę złotych więcej i spróbować czegoś lepszego. Teraz idziemy w kierunku takiej świątyni buddyjskiej. Też jedna z bardziej znanych takich świątyń tutaj. Coś tu się działo, nie do końca wiemy, była jakaś scena ułożona, jakaś muzyka leciała, ale normalnie tu ludzie przychodzą, modlą się, palą kadzidła. Całkiem fajnie to wygląda. Do środka nie wchodziłem, a w środku też jest całkiem fajnie. Myślę, że taki jeden z punktów, które warto odwiedzić. Tak jak mówiłem, no wcześniej był meczet, tu jest świątynia buddyjska, a za chwilę zobaczycie taką świątynię chrześcijańską, czyli kościół, ale ja z tego co pamiętam to jest kościół anglikański, a w każdym razie jakiś protestancki, bo tak jak tutaj Brytyjczycy rządzili, to głównie właśnie chyba kościoły anglikańskie pobudowali, ale katolickie też są, bo kiedyś byłem w czasie Wielkanocy i to dosłownie tam 200-300 metrów dalej jest też kościół katolicki, gdzie odbywały się normalne msze. I tak, w Penangu oprócz jedzenia to nie ma takich typowych atrakcji, które moglibyśmy się spodziewać, powiedzmy, na jakiejś tam egzotycznej wyspie. Jest niby plaża, ale plaża jest brzydka. Ona została zniszczona podczas tsunami tego wielkiego w Azji. To chyba był rok 2004, nie pamiętam już teraz. Więc plaża się średnio prezentuje. Ta woda jest tutaj dosyć brudna, chyba przez to, że jest duży ruch jakichś statków może. A tu jesteśmy na takim trawniku ogromnym, tutaj przed jakimś tam urzędem miasta. Tam jest niedaleko woda. Tu często jakieś są imprezy, coś tu się dzieje, jakiś tam chiński Nowy Rok, zawsze tu jakieś koncerty się odbywają, a w normalny weekend to po prostu przychodzą ludzie odpocząć, czy tam pobawić się z dziećmi. Ale moim zdaniem całkiem, całkiem fajne miejsce. No i takich miejsc jest sporo, sporo właśnie ciekawych w Penangu. Oprócz właśnie tego starego miasta, które tam wcześniej pokazywałem, różnych dzielnic, typowo chińskiej, typowo hinduskiej. Jest też góra, jest też dżungla, można się przejść. A sama wyspa nie jest aż taka duża, to jest tam powiedzmy kilkadziesiąt kilometrów.
Można, nie wiem, wypożyczyć motor, pojeździć, wsiąść w taksówkę, też pojeździć, to czy tam jakiegoś Graba, Ubera, to nie są jakieś duże pieniądze. Tutaj idziemy wzdłuż takiego właśnie, taka ścieżka z takim bardzo ładnym oświetleniem, to w nocy bardzo fajnie się prezentuje. Tu pozostałości znowu kolonialne, jakaś tam wieża. No i z czego też Penang jest słynny, to są murale. Właśnie teraz zmierzamy w stronę dzielnicy murali. To już kilkanaście lat temu te pierwsze murale powstały. Tu właśnie ten chłopczyk na motorze to chyba jeden z pierwszych murali. To jakiś Europejczyk namalował te pierwsze. Potem zaczęły się pojawiać następne, następne, następne i teraz w wielu naprawdę miejscach tego starego miasta są takie murale. Lepsze bądź gorsze, bardziej lub mniej popularne. Wiadomo, te pierwsze cieszą się jakąś taką największą popularnością. Pojawiają się na różnych motywach, na jakichś koszulkach, plakatach, różnego rodzaju pamiątkach można sobie zakupić. Tu właśnie <laughs> mam mój ulubiony mural, taki skaczący Bruce Lee walczący z kotem. Ale to też już tak powoli niszczeje, bo ja pamiętam, byłem pierwszy raz, to lepiej to było, to się prezentowało. No i tak mówiłem, miasto troszeczkę staje się coraz bardziej turystyczne, ale moim zdaniem jeszcze nie jest tak źle, nie jest tak źle. Tu właśnie widzimy taką jedną ulicę, którą pamiętam, jak pierwszy raz byłem, to no, była praktycznie pusta, niewiele tu rzeczy się działo, a teraz jest masa różnych jakichś stoisk, sprzedają pamiątki, sprzedają jedzenie, lody, różne takie rzeczy, ciekawostki niby. Może to nie są takie tradycyjne ciekawostki, to są bardziej takie turystyczne, ale to naprawdę fajne miejsce. Stoją właśnie takie dziadki od riksz, można się przejechać. Z jednej strony właśnie ulicy jest taka naprawdę ładna świątynia, a idąc w drugą stronę będziemy właśnie mijać takie, no jedne z tych bardziej popularnych murali. I tu się naprawdę zawsze dużo dzieje, też czasami właśnie jakaś muzyka leci, całkiem przyjemnie. No a co poza tym? Są jeszcze takie przystanie tradycyjne, tam jeszcze ludzie wciąż mieszkają, to jest bardzo fajne. Można pojechać na ogrody botaniczne, są różne jakieś muzea, jest kultura taka pokazana Peranakan, czyli to są dokładnie potomkowie pierwszych Chińczyków, którzy przyjechali tutaj i związali się z miejscową ludnością. Naprawdę, naprawdę jest masa różnych fajnych rzeczy, do tego przepyszne jedzenie. Ludzie są raczej mili, moim zdaniem zawsze tutaj jakoś się dobrze czuję. No i też przez to właśnie wracam, myślę tak, nie wiem, co pół roku co najmniej jestem tutaj odwiedzić, spotykam się ze znajomymi, jakiś tam wpadam na weekend i nigdy to mi się właściwie <laughs> tutaj nie nudzi.
Właściwie mogę polecić każdemu, jeśli jest w tej części świata, to na pewno warto zobaczyć. A to dzisiaj na tyle. Zapraszam do komentowania i do następnego razu. Cześć!